Cześć, z tej strony Sławek, niezawodni w zieleni kropka p l. Dzisiaj mam taką ciekawostkę, specjalnie dla naszej grupy facebookowej, która już ma ponad dwanaście tysięcy członków, od marki Cedrus dostaliśmy do testów robota koszącego Cedrus C-MOW M pięć. Dzisiaj postanowię zrobić jego unboxing oraz zainstalować go na własnym trawniku. Przez najbliższy miesiąc, może nawet dwa, będziemy prowadzili test tego robota. Raz w tygodniu będziecie dostawali na grupie relacje, jak się ten robot spisuje, jak działa, jego wady, jego zalety. Zapraszam do oglądania. Dobra, otwórzmy więc sobie robota C-MOW pięć M. Zobaczmy, co ma w środku. Karton jest dość solidny, dobrze zapakowany, dużo taśmy zabezpieczającej. I teraz tak, wierzchni karton zabezpieczający, instrukcja obsługi, oczywiście w języku polskim, dodatkowe zabezpieczenia, szpilki mocujące bazę, mocujące bazę do oczywiście ziemi. Mamy tutaj tych szpilek sześć sztuk. Szpilki mocujące przewód ograniczający do podłoża. Tych szpilek mamy tutaj około tak, sto osiemdziesiąt dokładnie sztuk. Dodatkowy komplet nożyków. Nożyki są tutaj, już prezentuję, uchylne. Tego typu nożyki. Bardzo fajne, bardzo sprawdzone rozwiązanie. W innych maszynach się to doskonale sprawdzało i sprawdza nadal. Mamy tutaj robota. Ciągnijmy go sobie. Biało-czarny, bardzo ładnie wyglądająca, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy design. Bardzo fajna konstrukcja. Robot jest na trzech kołach. Dwa koła napędowe, jedno prowadzące z przodu. Dysk tnący, no jak konstrukcja jak w większości standardowych robotów. Tutaj będziemy zapewne mieli zasilacz.
A nie, tutaj znajduje się przewód ograniczający, którego jest sto trzydzieści, sto trzydzieści metrów w zestawie. A tu znajduje się zasilacz. Zasilacz jest jeden przecinek jeden ampera ma. I oczywiście stacja ładująca. Łatwa, prosta konstrukcja. A, pewnie z ciekawostek, tu jest pewnie podpięcie pod zadaszenie, bo tak to wygląda. Zadaszenie jest zapewne jako dodatkowe akcesorium. Oczywiście jak w każdej kosiarce, które, która wymaga pętli, jest prawa strona i lewa strona. Ładnie mamy opisany, który przewód to, to który. Przewody z przodu muszą wchodzić zapewne tą linią. Dobra, zapraszam Was na ogród. Niebawem, niebawem zaczniemy instalację. Rozłożymy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.